Cześć, witajcie w drugim odcinku Star Stable. Tak halloweenowo dzisiaj z Magdalena Shadow Force i
Ja mi dałam.
Jamie. Dobra, zrobimy sobie wyścig. Właśnie halloweenowy. Wczoraj było Halloween, ale ciii, wczoraj Halloween. I znając życie, zanim ten filmik trafi do neta, minie 2 tygodnie, znając mnie. No ba.
Tak, tak.
Odcinek będzie dzisiaj krótszy niż pierwszy, ponieważ po prostu za długi będzie, bo tamten trwał 45 minut i wrzucał mi się 21 godzin.
Gdzie ja mam? Wiem, czekaj. Już nie będę. Dobra. Dobra, już idź. Już! No już wiem. Cicho, cicho. Znowu biła. Znowu biła.
Oj, Natalka, chyba na każdym odcinku wystąpi twoja mama.
No chyba.
Chwilowo jesteś odporna na duchy.
Ja też to mam teraz.
Wiesz, co mnie wkurza? Że chłopaki w to nie mogą grać.
No.
A może jest jakiś chłopak, który lubi konie i co? Może też to.
Mój kolega lubi konie.
No Boże, chłopaki lubią konie i nie mogą się w to grać, bo to jest babska gra.
Ja mam 40 dopiero.
Ja mam 41, ha.
Ja mam 45. 46. Nie! No, złapał mnie duch!
No.
A, no duch!
O, mam rekord. Mam rekord.
No mnie złapał duch. Ej, czekaj na mnie. On mnie złapał duch.
Dobra. Ja taka chora. Dobra, dobra, dobra. Ale mi się wszystko plącze teraz. Zapomniałam włączyć stopera. Sorry, jak się filmik wyłączy. Przepraszam was bardzo.
Natalka, ktoś ci zżarł konia.
Nie, nic.
Nie, nie. Mam lepszy czas niż ona, ona ma 5 minut.
No bo mnie duchy grały z tej...
Jak ja wyłączyłam, to jeszcze 3 minuty sobie siedziała.
No bo mnie duchy goniły.
Dobra.
Chciałam iść z lewej, to z lewej były. Chciałam iść
Dobra. Teraz gdzie leziemy? Gdzie leziemy teraz? Mam ochotę jechać do Jodłowego Gaju poszukać duchy. O, jest duch. Ludzie, tu jest duch.
No tutaj był duch.
A teraz cicho, cicho. Uwielbiam o to. Czekaj. Czekajcie. O tą muzyczkę.
Ja też.
Ona jest taka piękna. Ty skrzeczysz, nie śpiewasz.
<laughs> Ja mam chrypę przynajmniej. Tak, wiem.
Aha, i piszcie w komentarzach, czy chodziliście wczoraj na Halloween, czy lubicie to święto. Dobra, jesteśmy znowu. Teraz lak. Fajny lak, który był w drugim odcinku. Zaczynaliśmy tutaj właśnie ten. A, proszę.
A, to każdy zna.
Kąpiemy się, nie każdy.
No nie każdy, ale to już było znane.
No to było, ale to było w drugim odcinku, który niestety, więc to tak się skończyło.
O, słyszę.
No i tu do góry. Hop, au. Hop, au. I tutaj masz ducha w rogu. O tu, tu.
Nie, o. Nie mam. Ej, dlaczego mi się duch nie pojawił?
Musisz chwilę poczekać.
Wiem, ale mi się na początku duch nie pojawił, a był tylko o, był tylko jakaś baba mi zadkiem zasłania widok.
Wiesz, łygu, łygu, łygu.
Zadkiem mi zasłaniała, zadkiem.
W pierwszym odcinku trochę za wcześnie włączyłam tę muzykę tą. Każdy wie, o którą chodzi, jak Natalka śpiewała łygu, łygu. Bo nie chciałam wyrywać to łygu, łygu, więc stawiłam inną piosenkę. Ale po prostu. Jedziemy do JG w tej chwili, Natalka, pośpiesz się.
No ale...
Mam gdzieś, że na ducha czekasz.
Pod wózką? Nie, już nie czekam, bo go miałam.
Co dostałaś?
Jakiś sok.
A, tak.
Ej, a ty w ogóle zauważyłaś, że ten facio, ten ochroniarz, To od tej pory on tańczy?
no. Co?
No on tańczy, znaczy nie tańczy, tylko on tak <laughs> jak małpa.
Tak, wiem, tak. Nagrałabym jutro vloga, ale nie zrobię tego, bo nie mam dobrej kamerki. Znowu.
Ej. Ej.
No.
Nasi widzowie chyba zaraz ogłuchną, wiesz?
Co?
Oni po prostu, że widzowie nasi ogłuchną.
Przeze mnie?
Tak, bo robię tak. No, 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 no.
A no, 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 no. Wiggle, wiggle, yeah. Dobra, prowadź, bo ja teraz prowadzę, nie wiem czemu.
Okej.
Prowadź!
Za mną.
No, jak ty jedziesz za mną, to ciekawe jak za tobą. Ui. Aha.
Dlaczego mi się zabił koń?
Mi też. No jeszcze twój brzuch zobaczyłam sobie. Oj, będę miała pełno do montażu. Łyko, łyko, łyko. Nie. Polowanie na duchy, 2, T. Te sobie tam. Jak dawno tu nie robiłam wyścigów. Jak ja tych wyścigów tu nie lubię. Jak ty nie umiesz skakać.
Ej, ej,
Ja też.
<laughs> Znowu mi się zabił.
Mój też. Ej, co jest? Co jest z tym nie tak?
Jej! Ej, dlaczego w ogóle musieliśmy przeskoczyć to?
Nie wiem, ty prowadzisz, nie ja.
<laughs> Coś chyba teraz ty prowadzi. Ej, nazwa filmu. Mama taki
Gdzie ty jesteś?
zupę. Co?
Gdzie ty jesteś?
Tak. Za tobą.
Gdzie?
Gdzie ty jesteś?
A tu jesteś. Dobra, prowadź, nie śmiej się.
No ho.
Gdzie? Ale ty głupia jesteś. Ale ty głupia jesteś. Ale ty głupia jesteś. Ale ty głupia jesteś.
<laughs> Nawzajem.
Udław się jajem.
<laughs>
No i gdzie ty mnie prowadzisz? No i zabiłam się. Wiesz co, ale ty głupia jesteś. Więcej to nie nagrywam. Kto nie chce Natalki na filmiku, niech komentuje. Znajdę sobie inną partnerkę do nagrywania.
No dobra, już poważna.
Tak, już poważna. Ty i powaga, tak samo jak Piotrek.
Jak coś to tak to mój brat.
Piotrek i tak tego nie ogląda. A wczoraj do mnie wparowało. Natalka też tą grę gra.
Chodź, chodź.
Wiggle, wiggle, wiggle.
Bo gdzieś ja nie wiem gdzie ja to.
Wow, ale fajnie.
Gdzie ja to.
Wow, ale fajnie.
Gdzie ja to.
Wow, ale fajnie.
Gdzie ja to.
Wow, ale fajnie. Jak ja uwielbiam...
Gdzieś ci źle. Ej, jesteśmy blisko takiego jednego ducha, bo pojedziemy potem do drugiego, ale najpierw do tego pierwszego.
Dlatego... Wiesz co, ja nie wiem, który to jest pierwszy, a który... O, już tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, ślepoto. Tu, wracaj, duchu! Pojaw się, pojaw się!
Gdzie jest duch? U mnie tu nie ma ducha. U mnie tu było.
U mnie jest! Kryształki są. Nie chce mi się pojawić.
No, u mnie też nie. A u mnie tego nie było.
A, ucieka mi, ucieka! Kto widzi ducha, niech lajkuje.
A u mnie nie było ducha. Chodź,
On coś je. Cicho.
marchewka.
Wlazłaś w ducha.
<laughs> Ja jestem duchem.
Tak dokładnie w kryształki z ducha.
Ej, no właśnie ja też miałam tylko te kryształki. Chodź, zaprowadzę cię do tego drugiego. Chodź.
Nie, tu jest. Ja nie odpuszczę. Stój, pojaw się, debilu. Będę za nim jeździć.
Tutaj jest, o patrz, tutaj jest. Tutaj miał być duch. Chyba że ty zamiast tutaj to masz tam właśnie. Tutaj miał być.
O, pojawił się chyba. Kici, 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 kici.
Jak będą same kryształki, to i tak spróbuj go złapać, bo ja miałam tak. Na początku miałam.
No to nie, to nie chce się pojawić.
No właśnie on mi na przykład w Fortnite się nie pojawił, tylko miałam tak kryształki. Nacisnęłam i mi się pojawił. <clears throat> Pokażę ci, tutaj powinien być duch, ale chyba ty masz zamiast...
Da. Tak wiem, próbuję dokonać niemożliwego.
<clears throat> Nie dokonam.
To mnie wkurzają te takie płotki, przez które się nie da skakać. Są za wysokie i nie da się przez nie skakać.
Po co w ogóle komuś takie płotki? Po co komuś w ogóle takie płotki?
Żeby przez nie nie skakać, Natalka.
<laughs>
Logika. Logika plus Natalka równa się przeciwności.
No chodź, zaprowadzę cię tam.
Ale ja nie widzę tego łysola.
<laughs> No to chodź tam.
Ui!
Zaprowadzę cię do następnego.
Ale ja chcę do tego łysola. Polubiłam go.
No to zaraz tu przyjdziesz, zaraz się pojawi, tylko chodź do tamtego.
No to gdzie jest? Prowadź mnie, bo ja wczoraj tu objechałam wszystko i nie znalazłam.
To chodź, tutaj.
Jadę.
Tutaj. Tutaj. I jak coś wiedzą, dają tam same jedzenie.
Same jedzenie. Kurczę.
Ale chodź, chodź, chodź.
Gdzie ty tu masz jakiegoś ducha?
No chodź tutaj, nie tu. Tam, tam.
To po co tam jeździłaś w kółko?
No to jeździłam za tobą, żebyś nie zauważyła, że...
Boże, Natalka jest ślepa, ja nie jestem, ja ślepa nie jestem, okularów jeszcze nie mam na szczęście.
O, portal! Portal, co ja gadam?
Ona ma portala, ja nie, więc nie pytajcie, nie wnikajcie. Ona ma portal do tyłka swego. Dobra, gdzie ten duch? No serio, serio, w takie coś musiałam dobić, serio.
O, tu jest, tu jest, tu jest. Nie słyszysz go?
Ci, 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 ci. Nie.
Tutaj jest, cały czas.
Aha, tutaj jest, dobra, już się pojawił. To ten duch z tego cmentarza.
O. <laughs> Nie no, tam przecież był w kształcie człowieka.
Cicho.
Nie dobra.
Ale ty już goczesz.
<laughs> Na chórek się nie nadajemy.
Tak.
Pandorię mam, Pandorię, czekaj.
No.
Czekaj, bo ja...
Bo ja wiem, co to jest. Idę po tamtego ducha, daj mi spokój.
<laughs> No to idź po tamtego ducha.
I później, i wtedy się nie odzywasz. Wtedy to się nie odzywasz, to ja zrobię bla, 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 bla. Zrobię sobie z tego remix. Remixa zrobię.
Czego?
No z tego wow! Zrobię sobie remixa i będę słuchać sobie ten.
<laughs> Aha.
Tak, będę w szkole i takie, ktoś patrzy, co ja słucham, a tam wow! Ja żartuję, nie będę tego szukać w szkole. To jest jakieś przyjemne dla uszu.
Wygląda, jakby w niebo wzięcie było. W niebo wstąpienie. W niebo wstąpienie.
Najświętszej Marii Panny.
<laughs> Nie, nie, nie słyszę nic.
Wiesz, był różaniec, byłaś?
Co?
Był różaniec, byłaś przynajmniej na jednym?
Nie.
Cii, słucham, słyszę. Cii, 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 cii. Coraz głośniej. Grę bym się ściszyła, ale ducha też wtedy ściszę.
Natolu, kochasz cię Patrycji.
Ona jest wyznawcą jakiegoś stralizmu.
Nie. <laughs> Nie, nagle, nie, no to jest takie coś. Jestem za tobą. <laughs>
Fajnie! Dobra, jesteśmy znowu. Wywaliło mnie. Natalka, tylko masz zjeść. Bo jak nie zjesz, to cię kopnę gdzie nie powinnam kopać nikogo.
Tak znowu mi mama wzięła.
Jest duch tu. Czemu?
Mówiłam tutaj.
Ojej, przytulę się do niego. Czekaj, selfiaka se strzelę. Odejdź, odejdź. Proszę.
Nie, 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 ja też to będę. <laughs>
Będzie na odcinek.
Ja też jakby tam nie mam, bo ja już go to zabrałam, to i tak.
Dobra. Teraz cicho.
Ale...
Teraz cicho bądź, okej? Cicho.
Było widać kamień, nie było nic, dobra.
Ej, ej.
Wracamy za chwilę. I takim miłym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek.
Okej.
Tak siam, no.